Wszystko będzie dobrze, Minnesota. Dzięki, że ze mną jesteś, Baltazar. To chyba duży źrebak. Albo coś jeszcze większego. Co? Co to znaczy? Nie wiem. O, jaka słodka. Dwa? Ale... <clears throat> To są nasze bliźniaki. Ale ty widziałaś? Mhm. Podsłuchałam rozmowę weterynarza. Wow, ale one słodkie. Jak je nazwiemy? Prince? Piękne. I Czantoria. Ładne w sumie. Ale są takie śliczne. To prawda. O, patrz. Chodźmy. Niech się pobawią. Och, jak one słodko się bawią. Tak. Berek. O, są przesłodkie. Mam nadzieję, że wyrosną na wspaniałe konie. Tak, chciałabym to widzieć. I gdyby tylko jeden z nich miał takie właściwości, miał takie zdolności, co ty. Mhm, chciałbym. Zwłaszcza jeżeli chodzi o niego. To prawda. Ale może nie obciążajmy go takimi obowiązkami, co? Zobaczymy, czy będzie gotowy. Masz rację. Ale w zasadzie to nie musimy mieć <clears throat> władcy w naszej stajni, jakoś sobie radzi. Co myślisz? Chyba tak. Wiesz, może odejdźmy od tej tradycji.
Hej, chodźcie tutaj do nas. Tak? Chcielibyśmy wam powiedzieć, że jesteśmy z was bardzo dumni i bardzo się cieszymy, że wyrośliście na tak wspaniałe konie. O, dziękuję, mamo. Prince, coś się stało? Nie, przepraszam, ale nie chcę was opuszczać. Chciałbym zostać tutaj z wami. Ale wiesz co? Zmiany są dobre. Czasami potrzeba życiu zmian. Nawet jeżeli się nigdy nie zobaczymy, to wiedz, że jestem z ciebie bardzo dumny. A takie pytanie, czy mam kontynuować tradycję legendarnych brytyjskich koni? Jeżeli mi się trafi taki potomek? Słuchaj, rób jak uważasz. Jeżeli będziesz widział, że wyrasta na wspaniałego konia, który mógłby zostać królem, godnym swojej stajni, to zrób to. Dziękuję. Chodź, pożegnamy się. Z tobą będzie mi najtrudniej się pożegnać, Czantorio. Dlaczego musisz wyjechać? Słyszałaś, tatę. Zmiany są potrzebne czasami. Ale nie możemy się odwiedzać. Wiem. To straszne, ale... Nie martw się. Na zawsze pozostaniesz w moim sercu, siostro. Obyś miał wspaniałą rodzinę. Dziękuję. Będę za wami tęsknił, naprawdę. My za tobą też, kochany. Pamiętaj, jeżeli będziesz chciał tutaj wrócić, zawsze tutaj będziemy. A jeżeli nie, to będziemy zawsze w twoich sercach. Tak, zachowam was w sercu do końca moich dni. Nieważne ile będę żył. Zawsze będę o was pamiętał.
Hej, piękna. Hmm? Kto? Ja? Tak, ty. O, <laughs> jaki ty jesteś czarujący. Tak od razu, <laughs> wiesz? Nazywam się Prince i chciałbym poznać kogoś nowego. O, ja jestem Olimpia. Piękne imię. Może chciałabyś się zapoznać? Wiesz? Tak. Ale tak bliżej. Będziemy razem? Będziemy parą? Tak, chcę zostać twoją żoną. O, to tak wygląda nasz ślub. Jesteśmy od teraz małżeństwem. Bardzo się cieszę. Olimpio, wszystko dobrze? Tak. <clears throat> Wszystko dobrze. To nasz syn. Chodź, malutki. Wow, ale silny. Od zawsze miałem pomysł na jedno imię. Tak? Tornado. Widzę w nim takiego silnego konia. I chciałbym podtrzymać tradycję. Jeżeli odkryje w sobie moc, to zostanie królem tej stajni. Och, wspaniale. Jest po prostu idealny. Czuję to. Mamo, wszystko dobrze? Mamo, proszę, nie umieraj. Wybacz, kochany, ale to są chyba moje ostatnie chwile. Pożegnajcie się ze mną. Olimpio, ja nie mogę. Prince, proszę. Mamo, proszę. Dziękuję, że byliście ze mną. Tornado, jesteś wspaniałym synem. Mamo. Tato, co my teraz zrobimy? Prince. Trzymaj się, kochany.
Mamo, proszę, nie. Zostań z nami, potrzebuję cię. Mamo. Tornado, przestań już. Chodźmy. Ale co zrobimy, tato? Zostaliśmy sami, synu. Ja chcę do mamy. Wybacz, ale już jej z nami nie ma. Tato? Tornado, podejdź. Wydaje mi się, że to są moje ostatnie chwile. Chcę ci powiedzieć, że jestem z ciebie dumny. Wzrosłeś na wspaniałego króla, który jeszcze do tego ma następcę. Prawda, nie sądziłem, że wychowam tyle wspaniałych, nie tylko dzieci, ale też wnuków. Wiem, że wypełniłem swoje zadanie. Pora odejść. Co? Nie! Proszę, tato, nie możesz mnie zostawić. Wiem, że dasz sobie radę. Naprawdę. Nie poddawaj się. Tato! Tornado, on odszedł. Nie. Tato, nie możesz odejść. Potrzebuję cię tak samo jak matki. <laughs> Nie. Wybaczcie, ale nie mogę oglądać tej strasznej sceny. Tornado!